Dzień dobry kochani, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku chciałbym przyjrzeć się bliżej sprawie rosyjskiej sprzedaży Alaski Stanom Zjednoczonym. Jak to możliwe, że posiadająca zawsze mocarstwowe ambicje Rosja tak łatwo sprzedała swoje posiadłości w Ameryce? Jak do tego doszło i czy decyzja o sprzedaży tego terenu właśnie Stanom Zjednoczonym była rzeczywiście uzasadniona? Aby w pełni zrozumieć sprawę sprzedaży Alaski, powinniśmy zbadać okoliczności, w jakich Rosjanie znaleźli się w posiadaniu tego obszaru. Imperium Rosyjskie po raz pierwszy zaczęło wyrażać zainteresowanie terenem Alaski w XVIII wieku. W tym okresie obszar Rosji obejmował już swoim zasięgiem większość północno-wschodniej Azji. W 1725 roku car Rosji Piotr Wielki zlecił duńskiemu nawigatorowi w służbie carskiej armii Witusowi Beringowi realizację projektu, którego celem było odkrycie dla Rosji nowych terenów położonych na wschód od obszarów dzisiejszej Syberii. W 1741 roku Bering i admirał Aleksiej Czirikow odbyli wyprawę, w rezultacie której Rosjanie po raz pierwszy oficjalnie dotarli do zachodnich brzegów Alaski. W wyniku tej wyprawy Rosjanie uzyskali dostęp do nieskolonizowanych wcześniej obszarów północnego-zachodniego krańca Ameryki Północnej. W 1768 roku caryca Katarzyna II skierowała na ten obszar ekspedycję badawczo-zbrojną pod dowództwem Piotra Krienicyna. W jej rezultacie Alaska uzyskała status dzierżawy ustalonej na okres 99 lat. Rosjanie nie chcieli w tym czasie, aby teren ten postrzegany był jako ich zamorska kolonia. W roku 1784 z inicjatywy rosyjskiego kupca Grigorija Szelichowa założono w Zatoce Trzech Świętych pierwszą stałą rosyjską osadę handlową na Alasce. W tym okresie zainteresowanie gospodarcze Rosjan tym obszarem było głównie związane z bogactwem występowania na tym terenie zwierząt futerkowych, w tym w szczególności wydr morskich. Pozyskiwane od miejscowej ludności futra tych zwierząt stanowiły w XIX wieku jeden z cenniejszych towarów eksportowych Rosji. W 1799 roku dla potwierdzenia rosyjskiej dominacji w handlu futrami utworzono kompanię rosyjsko-amerykańską, która zmonopolizowała handel tym towarem w obrębie Azji i Ameryki Północnej. Na początku XIX wieku Rosja posiadała już ugruntowaną pozycję na terenie Alaski. W tym okresie jej ekspansja handlowa zaczęła zmierzać bardziej w kierunku południowym, docierając najdalej aż do obszarów meksykańskiej Kalifornii. W 1812 roku Rosjanie wybudowali na tym terenie swoją osadę handlową Fort Ross. Jednak utrzymanie tego przyczółka było zbyt kosztowne i w 1841 roku Rosjanie sprzedali ten teren w ręce prywatne. Co istotne, równocześnie z ekspansją gospodarczą na obszar ten zaczęli przybywać rosyjscy misjonarze z głębi Rosji. Wielu rdzennych mieszkańców Alaski przeszło w tym okresie na prawosławie. Jednak od początku największym problemem rosyjskich władz dla umocnienia swojej stałej obecności na tym terenie była bardzo mała liczba chętnych rodowitych Rosjan do osiedlania się na odległym i niegościnnym klimatycznie terenie Alaski. W szczytowym okresie, w połowie XIX wieku, Alaskę zamieszkiwało zaledwie 700 Rosjan.
Kluczowe znaczenie dla przyszłości Alaski miały wydarzenia, które rozegrały się w latach 50. XIX wieku na terenie Europy. W tym okresie Rosja, korzystając ze słabnącej pozycji Imperium Otomańskiego, chciała uzyskać kontrolę nad należącymi do tego imperium terenami. Jednak swoje interesy w tym rejonie świata miało również Imperium Brytyjskie i Francja, które wraz z Królestwem Sardynii zawiązały koalicję antyrosyjską, która wsparła militarnie Imperium Otomańskie. W efekcie trwającego 2,5 roku konfliktu, który rozgrywał się głównie na terenie Półwyspu Krymskiego, Rosja poniosła druzgoczącą klęskę, czego efektem była utrata przez Rosję znaczącej pozycji militarnej w Europie. Konflikt ten ujawnił również duże problemy i zacofanie gospodarcze tego kraju. Co istotne, jednym z największych zwycięzców wojny krymskiej okazało się Imperium Brytyjskie, które jeszcze bardziej umocniło swoją militarną i gospodarczą pozycję na świecie. W tym okresie w rosyjskich kręgach władzy panowała opinia, że osłabionej wojną krymską Rosji będzie trudno dalej utrzymać swój stan posiadania w Ameryce i że tereny Alaski mogą wkrótce przejąć posiadający znaczną przewagę w tym regionie świata Brytyjczycy. Dodatkowo rosyjsko-amerykańska kompania wobec szybko spadającej na Alasce populacji wydm morskich przestała przynosić zyski. Okresowo wybuchające bunty miejscowej ludności indiańskiej również sprawiały kłopot małej liczbie rosyjskich kolonizatorów. Wszystkie te okoliczności zaczęły skłaniać ówczesnego cara Rosji Aleksandra II do podjęcia decyzji o sprzedaży Alaski. Idealnym kandydatem do sprzedaży wydawały się w tym okresie Stany Zjednoczone. Oba kraje łączyła wówczas największa przyjaźń w historii. USA stanowiły w tym czasie doskonałą przeciwwagę dla rosnącej w siłę w tej części świata Wielkiej Brytanii. Co istotne, koncepcja zakupu przez USA Alaski wpisywała się również w dotychczasową politykę pozyskiwania przez ten kraj nowych terytoriów. USA w XIX wieku dokonywała już zakupów nowych ziem od Hiszpanii, Francji i Meksyku. W 1859 roku doszło do pierwszych rozmów pomiędzy Rosją a Stanami Zjednoczonymi w sprawie sprzedaży Alaski. Jednak musiały one zostać na kilka lat wstrzymane ze względu na wybuch wojny secesyjnej. Po jej zakończeniu w 1867 roku ponownie powrócono do rozmów. Głównym negocjatorem ze strony rosyjskiej był ambasador rosyjski w USA, baron Edward de Stoeckl, natomiast ze strony amerykańskiej sekretarz stanu w gabinecie prezydenta Andrew Johnsona William Seward. Ostatecznie, po krótkich negocjacjach 30 marca 1867 roku ustalono cenę transakcji na 7 200 000 dolarów. Dla porównania ówczesny budżet federalny USA wynosił 376 milionów dolarów. I tutaj warto dodać, że jednym z głównych negocjatorów transakcji ze strony amerykańskiej był polski bohater wojny secesyjnej po stronie północy, generał Włodzimierz Krzyżanowski, który w późniejszym czasie również piastował ważne funkcje publiczne na terenie Alaski. Początkowo część polityków i amerykańskiej opinii publicznej była przeciwna zakupowi tego terenu, kwestionując ewentualne gospodarcze korzyści wynikające z posiadania jałowego krańca Ameryki Północnej. Jednak po licznych przypadkach wręczenia łapówek, które pochodziły głównie z rosyjskich pieniędzy przeznaczonych na zakup Alaski, udało się w końcu pozyskać poparcie większości polityków i amerykańskiej opinii publicznej.
Na początku 1867 roku amerykański Senat większością głosów 37 do 2 zaakceptował transakcję zakupu Alaski. 18 października 1867 roku miało miejsce uroczyste przejęcie terytorium Alaski z rąk rosyjskich przez władze amerykańskie. Co ciekawe, jeszcze rok po podpisaniu umowy Izba Reprezentantów Stanów Zjednoczonych sprzeciwiała się przekazaniu pieniędzy na zakup Alaski. Dopiero głosowanie z lipca 1868 roku potwierdziło całość tej transakcji. Co istotne, jeszcze długo po zakupie znaczenie gospodarcze tego regionu z perspektywy władz USA wydawało się marginalne. Sytuacja ta znacząco zmieniła się pod koniec XIX wieku, kiedy to na pograniczu Alaski z kanadyjskim Yukonem odkryto duże złoża złota. Wówczas napływ na ten teren licznych poszukiwaczy tego cennego minerału przyczynił się do znacznego rozwoju tego obszaru Ameryki. Dodatkowo w latach 60. XX wieku odkryto na tym terenie duże złoża innych bogactw naturalnych, w tym głównie gazu i ropy naftowej, co zwiększyło jeszcze bardziej zainteresowanie gospodarcze tym terenem. Z strategicznego punktu widzenia znaczenie Alaski zostało również docenione w okresie zimnej wojny. Gdyby Alaska w tym czasie dalej należała do Rosjan, stanowiłoby to stałe zagrożenie dla bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych. Uwzględniając wszystkie wymienione czynniki, zakup Alaski był niewątpliwie korzystny dla Stanów Zjednoczonych. Natomiast z perspektywy Rosji transakcja ta, choć w momencie jej dokonywania wydawała się racjonalna, postrzegana jest obecnie jako jedna z najgorszych decyzji w historii tego kraju. Jednak nawet dzisiaj, pomimo tego, że od sprzedaży Alaski minęło już ponad 150 lat, wciąż na terenie tym możemy odnaleźć ślady dawnej obecności Rosjan. Szacuje się, że obecnie wciąż około 10% mieszkańców Alaski wyznaje prawosławie. Na dzisiaj w temacie Alaski to wszystko. Jestem zainteresowany Waszymi opiniami dotyczącymi tematu Alaski. Zapraszam również do lajkowania i subskrybowania kanału. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.